Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Was serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Piszecie do mnie dość dużo maili z takim zapytaniem, co właściwie robić, kiedy, no właśnie, macie więcej niż jedno dziecko, macie rodzeństwo, nie radzicie sobie z nimi totalnie, bo oni cały czas się gdzieś tam przedrzeźniają, zaczepiają, czasem, czasem biją. Nie wiecie po prostu, co zrobić, żeby te maluchy swoje pogodzić. I właśnie dzisiaj w tym filmie dam Wam takie cztery bardzo konkretne, bardzo łatwe do zastosowania porady, które przyniosą Wam naprawdę rewelacyjne efekty, jeśli tylko naprawdę wdrożycie je w swoim domu, w swoim własnym życiu. Ok, zaczynamy. Jaka jest pierwsza i chyba najistotniejsza sprawa? Absolutnie nie możesz robić czegoś takiego, że jeżeli twoje dzieciaki różnią się wiekiem, że jednemu będziesz mówić ustąp, jesteś starszy, jesteś mądrzejszy. W ten sposób gwarantuję Ci to, naprawdę widziałem to wielokrotnie, ja przypominam, jestem praktykiem, ja z dziećmi, ich rodzicami pracuję na co dzień. Jeżeli będziesz tak robić, jeżeli będziesz oczekiwać od jednego dziecka, że ono w pewnym sensie e, przejmie rolę rodzica, że ono właśnie ustąpi dlatego, że jestem starszym, to jedyne co uzyskasz to konflikt. Pozwól dzieciom dogadać się między sobą, nie wymagaj czegoś takiego, a gwarantuję Ci, że sytuacja w Twoim domu znacznie, ale to znacznie się polepszy. I oczywiście nie chodzi mi tutaj o coś takiego, że em, dajmy na to, no, jeśli jedno z Twoich <laughs> dzieciaków to jest naprawdę jakiś maluch, który ma rok, że, e, że nie będziesz czegoś tam więcej e, wymagać, jakiegoś większego zrozumienia od tego starszego dziecka. Ty tutaj nie myl pojęć. Chodzi mi tu właśnie o takie oczekiwanie, że zawsze, że to starsze zawsze będzie ustępować. Nie rób tego pod żadnym pozorem. Druga bardzo istotna, bardzo ważna sprawa jest taka, że jeżeli któreś z twoich dzieci przyjdzie po prostu poskarżyć na to drugie, ty staraj się na to nie reagować. Bardzo łatwo jest doprowadzić do takiej sytuacji. Ja przypominam, dzieci są bardzo cwane, są bardzo inteligentne, bardzo sprytne i to dzieje się niezwykle często, gdzie jedno dziecko po prostu będzie używało, u ciebie, będzie ciebie używało, będzie wysługiwało się tobą, żeby tak naprawdę zrobić na złość temu drugiemu, czy też zdobyć nad nim jakąś kontrolę. No bo jeżeli, i, i przyjrzyj się temu, tak? Jeżeli twoje dziecko przyjdzie poskarżyć na brata, siostrę, to w pierwszej kolejności ty powiedz, że tak, że proszę nie skarżyć, to jest bardzo nieładnie skarżyć. Jeżeli będziesz skarżyć, to właśnie nikt nie będzie cię lubił, nikt nie będzie się chciał z tobą bawić. I to ja tutaj jestem rodzicem, ja jestem osobą dorosłą i ja przypilnuję tego, żeby wszystkie reguły i zasady były przestrzegane. I nie wyłóż się na tym, że kiedy już tak powiesz, to niektórzy rodzice mimo wszystko lecą wyciągnąć konsekwencje wobec tego właśnie mm, drugiego dziecka, które rzekomo bądź naprawdę coś tam przeskrobało. Nie rób tego, tak? Jeżeli, jeżeli ty oczywiście sam czy też sama zauważysz jakieś tam wykroczenie, tak to nazwijmy, na, zajmij się sprawą, ale staraj się oczywiście w, ramach, w ramach możliwości, bo to nie zawsze będzie możliwe, powiedzmy to sobie szczerze, ale staraj się nie robić tak, że któreś z twoich dzieci zostanie upomniane, czy dostanie karę po tym, jak drugie na nie naskarżyło.
Trzecia niezwykle istotna kwestia. Oczekuj od swoich dzieci, że one dogadają się między sobą, nie angażując cię w konflikt. Tak? Bo bardzo, bardzo często właśnie dzieciaki, no, im jest łatwiej, łatwiej po prostu przyjść do ciebie, tak, i ty załatwisz, ty załatwisz za nie każdą sprawę. Nie rób tego, tak? Mów wprost. Yy, dzieciaki, słuchajcie, tak, my, ja, mama czy tata, my też chcemy mieć trochę czasu dla siebie, też chcemy odpocząć, nie możemy wiecznie, wiecznie zajmować się waszymi sprawami, bo po prostu za-, zwariujemy, tego jest za dużo. Nauczcie się dogadywać i oczywiście daj tu parę podpowiedzi. Tak, możesz podpowiedzieć, że dajmy na to, jeśli jest jakiś tam e, konflikt o to, kto, nie wiem, pierwszy ma się zacząć bawić którąś zabawką, no to mogą na przykład rzucić monetą. Takie losowe rozwiązanie sytuacji bardzo dobrze się sprawa. Niech rzucą monetą i na przykład to, które wybrało reszkę, będzie się jako pierwsze bawiło przez pięć czy dziesięć minut, a później to drugie. Tak? Podpowiadaj takie fajne rozwiązanie, ale mimo wszystko gdzieś tam na końcu zostawiaj te dzieciaki z tym, że to one samodzielnie muszą się dogadać. Kolejna ważna sprawa. Jeżeli ty po prostu nie radzisz sobie z wychowaniem dzieci, w takim sensie, że jest bardzo dużo takich tematów, które ciebie przerastają. No czyli twoje dziecko, dajmy na to, jest, jest agresywne, nie słucha cię, wpada ciągle w jakieś histerie. No to oczywiście, jeśli ma brata, siostrę, to bardzo często tego sytuacje no tylko się komplikują, stają się jeszcze trudniejsze, no bo po prostu musisz jakoś tym zarządzać, bo masz tych dzieci więcej, ale musisz też zrozumieć, że tutaj nie chodzi o to, czy, czy to tak, czy twoje dziecko ma rodzeństwo, czy nie. Tutaj chodzi o to, że ty po prostu musisz nauczyć się, jak rozwiązywać tego typu sprawy, jak rozwiązywać tego, tego typu konflikty, jak po prostu ułożyć sobie te relacje z dzieckiem. Tak więc zdobądź wiedzę, jak to robić, bo ona istnieje. Naprawdę każdy problem wychowawczy da się rozwiązać. Jeśli chcesz zacząć, to mam dla ciebie świetną propozycję. Już w przyszłą niedzielę, dwudziestego szóstego stycznia, punktualnie o godzinie czternastej, ja poprowadzę dla Ciebie całkowicie darmowe szkolenie przez internet, na którym będę właśnie opowiadał, jak radzić sobie z agresywnymi zachowaniami dziecka. Czyli jeśli Twój smyk nie ma problemów, żeby kogoś kopnąć, uderzyć, walnąć i nie robi sobie nic z tego, że Ty każesz mu natychmiast przestać, to ja na tym darmowym szkoleniu powiem Ci od A do Z, jak oduczyć swoje dziecko tego typu niefajnych, nieakceptowalnych zachowań. Jest to za darmo, więc <laughs> radzę Ci skorzystać, dlatego że zazwyczaj tego typu szkolenia kosztują minimum paręset złotych i taka fajna okazja może się już nie powtórzyć. Jeśli chcesz wziąć w nim udział, pod spodem masz link. Kliknij ten link, wpisz tam swoje imię, wpisz tam swój adres e-mail, kliknij przycisk, żeby mi to wysłać i ja najpóźniej w dniu szkolenia wyślę Ci maila wraz z zaproszeniem do tego wirtualnego pokoju e, szkoleniowego. Tak? Pamiętaj też, że Całą tą wiedzę, którą ja Ci tutaj przekazuję, no musisz przede wszystkim wprowadzić w życie, bo ona jest przetestowana przeze mnie, ona jest skuteczna, ale samo wysłuchanie tego nie wystarczy, Ty rzeczywiście musisz to wdrożyć. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej właśnie w temacie tego, jak radzić sobie z rodzeństwem, jak radzić sobie większ- z większą ilością dzieci, to również pod spodem e, masz link, również poprzez tego linka zostaw mi e, maila swojego. Ja jestem teraz w trakcie przygotowywania kursu przez internet, który właśnie od A do Z mówi o tym, jak radzić sobie z rodzeństwem, jak właśnie tym <laughs> rodzeństwem zarządzać i jak rozwiązywać konflikty między dziećmi. Tak więc kiedy ten kurs będzie gotowy, dostaniesz ode mnie na swoją skrzynkę powiadomienie. No i, i tak naprawdę załapiesz się na najlepszą cenę, czy tam będziesz mógł, czy mogła dołączyć przed, pre, przed premierze, kiedy ten kurs będzie po prostu dużo, dużo tańszy niż chwilę później. Tak więc zapraszam Cię do tego bardzo serdecznie. Dzięki za wysłuchanie mnie dzisiaj. Pamiętaj o tym, żeby koniecznie subskrybować ten kanał, żeby kliknąć łapkę w górę, żeby napisać jakikolwiek komentarz. Bardzo mi to pomoże. Do zobaczenia niebawem. Cześć!